W tym materiale pokażę, jak łatwe staje się gotowanie z marką Global. Noże tej firmy charakteryzują się olbrzymią ostrością oraz innowacyjnymi rozwiązaniami. Rękojeści wypełnione piaskiem nadają odpowiedni balans w użytkowaniu, a postawienie na stal kromowa osiemnaście pozwala na korzystanie z nich latami. Przejdźmy zatem do prostego przepisu na łososia w sosie teriyaki na pierzynie ryżowej z dodatkiem warzyw. Pierwszym krokiem będzie pokrojenie oraz poszatkowanie warzyw takich jak ogórek, marchew oraz kolendra. Następnie kroimy cytrynę w pół oraz wyciskamy z niej około trzydziestu mililitrów soku. Dalej mielimy drobno pieprz ziołowy oraz sól himalajską. Uprzednio przygotowany ryż w zimnej kąpieli wodnej wsypujemy do wrzącej wody na około dziesięć minut, zmniejszając ogień i mieszając delikatnie co jakiś czas. Opłukany wodą filet z łososia przyprawiamy oraz wcieramy w niego wcześniej zmieloną sól oraz pieprz. Ilość przypraw zależna jest od preferencji smakowych. W tym kroku kroimy filet na nieduże, około dziesięciocentymetrowe paski, które później układamy na patelni. Smażenie odbywa się na zwykłym oleju rzepakowym. Na skórkę ryby można dodać niewielką ilość oliwy z czosnkiem. Paski z łososia smażymy z każdej strony i obracamy w momencie zarumienienia oraz nabrania brązowego koloru. Całą rybę zalewamy sosem sojowym, tak aby każdy kawałek był równie aromatyczny. Następnie dodajemy sok z cytryny, starty imbir, łyżeczkę miodu, łyżeczkę chili oraz czosnek granulowany. Ryż posypujemy czarnym sezamem, a obok układamy warzywa. Całość posypujemy poszatkowaną kolendrą. Na górę dodajemy resztki naszego sosu, który został na patelni. W ten oto sposób otrzymujemy przepyszne i wartościowe danie, które na moment przeniesie nas w rejony azjatyckich krain. Nie byłoby to takie proste, gdyby nie sprzęt marki Global, który sprawia, iż przebywanie w kuchni staje się czystą przyjemnością. Kolejne przepisy już wkrótce na naszych mediach. Zapraszamy.